Chiński plastik. Ty, patrz na to. Zobaczcie. Jest zamknięte, nie? Teraz uważaj.
Wow. Wow. A nie, on znika!
Zobacz.
Te cienie są magiczne. Ale piękne plamy, wow! Jakie kreatywne są te plamy na moim oku. Dzień dobry! Witamy Was!
Nie powinno być dzień dobry.
Dzień dobry! Tak. <laughs> Dzisiaj Dzień Dziecka, więc wyjątkowa okazja i zaprosiłam Łukasza, duże dziecko.
Duże dziecko.
Każdy mamy dzieciaka, każdy mamy, każdy ma.
Każdy nie ma dzieciaka, ale każdy jest dzieckiem czyimś. To zawsze, no.
Tak. I w sobie też mamy taką duszę dziecka, nie?
Dokładnie, aż mnie uszka.
O to mi chodziło. No i dzisiaj będzie taki śmieszny trochę film. Chociaż może odkryjemy jakiś po prostu genialny kosmetyk, hit po prostu najnowszy.
A nie, to przepraszam, to dla ciebie na razie.
To, aha.
Ja chcę później.
Dobrze, bo teraz nagrywamy film na mój kanał, a później się wymieniamy i nagrywamy film na kanał Łukasza.
Zestawami.
Uwaga!
To jest hit.
Kupiliśmy przepiękne, czekaj, najpierw mój, uwaga, uwaga. Przepiękne zestawy dla dzieci. Będziemy wykonywać makijaż. Pokaż swój.
Ja myślę, że to przede wszystkim sprawdzimy, czy to jest bezpieczne.
Oj tak, okaże się na następny dzień, czy nasze twarze przeżyły. Ale są to zestawy dziecięce, które nie były tanie, bo kosztowały 59 zł. No to no, nie mało.
Jestem w szoku po prostu. Zawsze mnie takie zestawy przerażały.
Mnie też. Tym bardziej, że wiele osób kupuje dzieciom takie coś, więc zobaczymy, czy to w ogóle...
A ty co? Czym się dzieci pacykują?
<laughs> Czym się dzieci pacykują, dosłownie pacykują, bo mamy tutaj pacynki i zamierzamy ich użyć dzisiaj.
Tak. Dzisiaj nie używamy pędzli, tylko same przybory stąd i ewentualnie paluchy.
Tak. Paluchy. I zobaczymy, czy w ogóle to ma pigmentację i jak to wygląda. No podkładów nie mamy, więc już jesteśmy zrobieni.
Ja wam powiem, że ja nie wierzę, że my to robimy.
Nie wierzysz?
Nie.
Zawsze musi być ten pierwszy raz.
Tym bardziej, że dzisiaj <laughs> chciałem powiedzieć, że jesteśmy na trzeźwo, <laughs> ale w sumie nie jesteśmy.
No,
Co my dzisiaj?
i tak i nie, bo jak słyszycie, mamy takie sexy głosy, to przez to, że mamy problem mały z głosami, jest tak jakby lekkie przeziębienie, więc jesteśmy na syropku.
Co? Ale ten, możesz dać tutaj tą wstawkę z tymi kieliszkami.
Tak, przygotowaliśmy się. Ten film i tak nie jest dla dzieci. Otwieramy, robimy...
Ten film nie jest dla ciebie.
Ten film jest dla dzieci. Tu się mogą różne rzeczy dziać przy tym makijażu.
O ja mam nadzieję, że się za dużo nie będzie działo.
Open box. O, jaki piękny plastik.
It's fantastic!
Wow. Po prostu, czekaj, ja to już...
Piękny chiński plastik.
O Jezu, to się... Aha, myślałem, że się coś wysypało, to ten brokat.
Masz taki ala laptop, uważasz?
Fru!
Z wrażenia.
Jezu, ej, ten twój motyl też się składa na pół. Że chce mnie zabić plastikiem chińskim. O jeny, jakie to są zabezpieczenia.
A, tu jest na lusterko.
No moje lusterko jest na razie szare, chyba trzeba je odkleić.
Jak to się tu wsadza? A myślisz, że tu... A to się odkleja? A tak!
Tak.
Uhu!
<laughs> Chiński plastik.
Na zdrowie! Lusterko, słuchajcie. Ja mam takiego motyla. I to się składa. Wow!
Czekaj, jak to było?
Wow!
No ja mogę tutaj powiedzieć przy drugim odcinku, jak się wymienimy zestawami. Motylem byłam, ale przytyłam.
Je, wypadło! Wszystko wypadło!
Jak ty dbasz o kosmetyki? Jesus. Ty rzeczywiście to jest chyba niby laptop.
Ja się... Złożyło się, no niby laptop. Jest jak nic. Tu jest nawet chyba do włosów.
<laughs>
Do włosów, zobacz, można.
Ej, to się nie zamyka.
Koloryzację, jakie to jest tandetne.
Ty, patrz na to. Zobaczcie. Nie zamknięte, nie? Teraz uważaj.
Wow. Wow. <laughs> To od czego zaczynamy?
<laughs> Jestem tak zafascynowany, że ja totalnie nie wiem, od czego zacząć.
Zobacz, takie świecące tutaj. Ja się boję tego pędzelka. O, mój głos się gubi.
Ja myślę, że... O Jezu, no ja też mam takie miotły i aż dwie.
Masz?
Jest on...
Masz więcej. Ty masz jeszcze pędzelek do ust. Aż dwa.
Wiesz co, tym pędzelkiem do ust to można by było lalkę ewentualnie pomalować chyba.
Ja nie mam, ja mam tylko pacynki dwie. O, przyklejone. <laughs> Dwie takie pacynki i jeden pędzelek. Taki o. Dobra, spróbujmy.
Ale dobra, to i tak jest dla nas bardzo hardkorowe. Jezu, jak to włosie gubi.
Czego się spodziewasz?
Po jednym makijażu już nic nie będzie. Chciałem powiedzieć, że to i tak już jest taki hardcore dla nas, że myślę, że jak sobie nałożymy chociaż bazę na powieki, to się nic nie stanie.
Dobrze, to nałóżmy. Co chcesz? Którą?
A, obojętnie, ciekawe po czym pójdzie.
Glitter primer. Ogólnie glitterowe. Może ta trwałość będzie lepsza, może pigmentacja będzie lepsza.
No ja bym chciał zrobić coś na tym oku.
A na pewno będziemy zabezpieczeni chociaż trochę.
Chociaż te zestawy to mi zawsze się przypominają z takimi naprawdę...
Jędruś, gdzie ty wchodzisz?
No, zrobiłaś mu ten labirynt, to se chodzi.
Słyszę go. Plac zabaw po prostu tu w studio ma.
Tak. Że nie.
Jędruś, ma dziecię takie małe. Też ma święta. Dobrze. Ja zaczynam.
Jestem, nie wiem. Ja nie wiem od czego.
Ja może od jasnego, zawsze zaczynam od jasnego, tu jest takie białe.
Ja muszę zobaczyć najpierw, jak ty to robisz. Może się zainspiruję.
Trochę się na ten pędzelek przełożyło. Zainspirujesz się? To widać! Trochę widać, zobacz.
Ja nawet nie mam białego, ja mam żółty i różowy.
No to piękne masz kolory.
No zaraz zobaczymy.
Walnij róż.
No róż.
A żółty też może być fajny. Może to będzie ten żółty, którego ja szukałam całe życie. Bo ja zawsze żółtego pięknego szukam.
No ten róż wygląda jak mąka. No tego, no po prostu tak go widać, że... Czekaj.
Żeby nie było bardzo, się będziemy starać. Też mam róż, zaraz, zaraz wypróbuję.
Ej, no nic nie widać.
A nie, on znika!
Zobacz.
Te cienie są magiczne.
Tu nic nie ma.
One są magiczne po prostu.
Nie, bo to są cienie dla...
Ty musisz sobie wyobrazić.
To są cienie dla dzieci i dzieci się nie powinny malować, dlatego one są niewidoczne. No jestem trochę załamany.
Ja myślę, że po prostu trzeba sobie wyobrazić. Ja bym to tak dziecku wytłumaczyła.
Że ty dajesz radę tym pędzelkiem.
Że...
U ciebie to widać.
No bo dołożyłam już 10. raz. Ja teraz próbuję róż. To jest taki róż.
Moje nie działają, a wcale nie są wyschnięte. O!
A widzisz? A widzisz, trzeba było jakoś skreślać je na początku.
Ja myślę, że to będzie dobry zestaw na Karynę.
Różowy.
Ty, no ten, no.
Co, postaram się palcem.
Ty masz chyba lepszą No dobra, nie. <laughs> Chyba nie.
Jeszcze raz. Wymieszam to.
Nie, nie mówię.
No nie. Różowy... Nie. Różowy nie jest widoczny, ale dołożę go też tu, żeby było równo. Może go nie widać.
Ej, właśnie, bo w ogóle, bo skoro to Dzień Dziecka i tak dalej, bo kiedyś chyba poruszaliśmy ten temat przy jakiejś innej, chyba przy, jak Mikołaja robiliśmy i Śnieżynkę. Jak się zmieniły prezenty na przestrzeni lat?
Wiesz o co?
No bogato się zmieniły.
<laughs>
Ale myślę, że wiesz co, to zależy, bo niektórzy mają takie zdrowe podejście. My na przykład często mamy tak w rodzinie, że zrzucamy się na jakiś taki lepszy jeden prezent.
Lepszy, no. Mhm.
Nie, że jest mnóstwo takich pierdołek totalnych, tylko jakiś porządny, nie?
Pierdół.
Na przykład jakaś kuchnia taka, żeby była drewniana, wiesz, fajna jakaś. I po prostu wszyscy się zrzucamy, żeby tak było.
No to.
No ale no raczej nie jestem za tym, żeby dziecku kupować kłada i inne takie. No ale już każdy jest odpowiedzialny za swoje dziecko.
No dokładnie.
No nie kupiłabym pewnie też takich zestawów.
No nie, ja już trę ten ryj. <laughs> Przepraszam, znaczy trę swój ryj. Tyle razy.
Nie, ja muszę wyjść na chwilę.
Co się stało?
Ale nic mi się nie dzieje, tylko słyszę Jędrusia, który chodzi po kuchni.
A nie był tu?
Przestań, bo włączysz piekarnik.
<laughs> Może on chciał sobie coś...
Pierdoło jedno.
Może on chciał obiad zrobić. <laughs>
Wiesz, słyszałam, że chodzi po tym i tić, tić, tić.
No właśnie słyszałem, że coś pipa, ale nie wiedziałem, że to ty, kucharzu.
No. Boże, moje dziecko chciało sobie ugotować samo.
<laughs> To też tak myślę, że on po prostu chciał.
No.
No wracając do tego, no widzisz, że trzeba się natrzeć, przecież tym dzieciom to by w oczy wypadły.
Ale cokolwiek masz, widzisz, ja już nakładam trzeci cień.
Słuchaj, ja wcieram, <laughs> mam nadzieję, że się domyję.
Dobra, ten niby najbardziej intensywny tutaj. Lecim.
Boże, jak ja dzisiaj wyglądam?
O, może to będzie widoczne. Ja, nareszcie.
O, to jest to.
Nareszcie. Uhu! Ale uroczo wyglądam, zobacz jak ładnie.
Ale nie masz... Wiesz to, jak się odwracasz tutaj, to akurat róże giną, bo światło jest różowe.
Jest ładnie.
Ja nie wiem.
Dobra, pierwszy cień, który jest widoczny, słuchajcie. Na 4. No ten biały.
Ja myślę, że ten będzie też dobry na policzki.
Ale piękne plamy, wow! Jakie kreatywne są te plamy na moim oku. Pomimo nakładania palcem. Super są.
Po prostu się za bardzo starasz. To miało być pijama party.
Super są te plamy.
Ja myślę, że Judy D byłaby z nas zadowolona.
Na pewno nam to lepiej wyjdzie niż niejedne te makijaże. No i ja się naprawdę staram. Ja mam takie plamy tym cieniem różowym.
No ej, no ja też się staram, że aż ostro spier...
Co tam jest?
<laughs> Halo?
Ostrość.
No i widzisz, no ty, u ciebie widać.
Ja jestem przerażony tymi brokatami.
Widać piękne plamy.
Myślisz, że te brokaty to w ogóle się przyjmą?
Spróbuję jeszcze ten brokaty. No musisz brokatowe, no piżama party.
No tak. Czekaj, ja chcę ten niebieski. Ten błękit.
Dobra, kolejnego nie widać.
Ja teraz zrobię z siebie... O! W ogóle to ja mam takie wrażenie, jakby to była taka kreda sprasowana.
Coś w tym jest. Mhm. Lecę z zielenią. Do rudego koloru. Nie, zielony jest. Ale to ma pigment przynajmniej.
No, bo ja miałem zasinione oko. Aż już płaczę.
Zielony, pocieram, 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 pocieram. Jest tak.
Już się popłakałem.
Jest biały.
O.
Och. Podsumowując, z wszystkich cieni jedynie niebieskiego nie użyłam. Widoczny był tylko ten róż, a te wszystkie pozostałe są po prostu białe.
Ja użyłem tylko dwóch, bo róż nie działa.
Niebieski. Niebieski jest szaro-biały. No.
Jestem zafascynowany, ale nie wiem, co powiedzieć.
Wow. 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 Chciałam tęczy na oku.
<laughs>
A mam biel.
Ja nie wiem, co to jest. <laughs>
A mam biel. No, ja myślę, że dziecko by się tak pomalowało. Ale jestem załamana po prostu.
Bo ty się za bardzo starasz, po prostu tam cip, cip, cip i w ogóle.
Tu są jakieś mokre, boję się tego po prostu. Dobrze, że masz te chusteczki. Bo ja nie wiem, co to powinno być. Czy to powinien być róż, czy to jest do ust.
Gdzie?
To chyba do ust jest.
To jest do ust. Chociaż ten niebieski do ust.
No niebieski mnie tutaj zmylił, nie? Tu jest taki niebieski. Słuchajcie, to jest 59 zł.
Nie, to ja bym... No to...
Tu nie ma nic. Ja nie wiem, może te lakiery po prostu do paznokci.
Jak zaraz lakier będzie jako baza pod błysk. <laughs>
Ale to też trzeba powiedzieć dzieciom, że to jest lakier do paznokci.
No ja nie mam takich rarytasów.
Bo co jak dzieci nałożą to na usta albo coś?
Ja nie mam takich rarytasów.
O fu. To śmierdzi jak klej do
Bo pewnie to jest jakaś taka domieszka.
z charakteryzacji, nie?
No, taki ma. Mhm. Ja chyba teraz się zdecyduję na te błyski.
Dajesz.
Bo jestem ich bardzo ciekawy.
Ja bym chciała jakieś błyski, ale mam tutaj jedynie brokat do paznokci.
Ja już chyba... <laughs> Dajesz!
To jest do paznokci.
Uuu! Ty, ale dobrze wygląda.
No może z brokatem na tę wieczorową wersję ten zaplanuję.
Nie, ja ci, jak się zamienimy tymi, to ja już ci nie pożyczę.
No ale to ja muszę wtedy nakleić.
Nie ma pożyczania.
Ale dobra, dobra, ale to postaram się nakleić na to, co tutaj jest. Czyli na te mokre tutaj produkty. Bo co to lusterko robi, jak ono zniekształca?
Jezus! Ja wiem, że mam twarz, jaką mam, ale to...
Jak to zniekształca to lusterko? Ale aż oczy bolą.
Ej, ale to też... To... Czekajcie. O Jezu!
No raczej tego nie zobaczycie, tak?
Widać, jak się zniekształca aparat. <laughs> I my powinniśmy robić make-up w tym.
Przerażające to jest.
To by był dodatkowy challenge.
Ja nie wiem, gdzie jest moje oko w ogóle.
Weź w ogóle to nie, co ty?
Serio, patrząc w to lusterko, mam problemy ze znalezieniem... O dobra, jak zamknę jedno oko, to widzę lepiej. O!
Jezus, co to jest? Ja pierdzielę, co to
Bądź dzielny. Ja nakładam teraz chyba a la błyszczyk.
No ja chyba też.
Pomadkę na oko.
Ej, ale to się ładnie błyszczy.
To jasne.
Ja wiesz co, ja na pewno nie ma czegoś takiego jak testerki zestawów dziecięcych. <laughs> Myślę, żebyśmy się tam...
Chciałbyś mieć taką robotę?
Nie wiem.
Jakby ci dużo zapłacili?
Jak dużo zapłacili?
Żebyś musiał tworzyć makijaże.
Tam tworzyć? Nie, tam mogę testować.
Testować, ale tak wiesz, jeszcze stworzyć jakiś makijaż, żeby zrobić reklamę.
Uuuu! Uuuu! Ja to...
Ja mam ten brokat taki chyba do paznokci. Słuchajcie, to powinno być bezpieczne generalnie, bo jest to w zestawie dla dzieci, więc zobaczymy. Ja wiem, jak się z tym obchodzić.
Uuuu! Jakie zło. W ogóle tego nie widać w kamerze.
Wyciągam sobie to lusterko lepiej.
Jezus, rozwaliłaś to.
Ja zrobiłam sobie ładną plamę.
Jezu, to się tak klei, że czuję, jak mi powieka od oka odchodzi. Ja pamiętam, że my musimy, nasze twarze muszą wytrzymać do drugiego odcinka jeszcze.
Teraz bym mógł kurier przyjść.
To dopiero powiedział.
Wow. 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 No słuchajcie, powiem wam, sypie się.
Pokaż. Wow, ale kolor ładny, pasuje ci.
To do tego rudego, ta.
Nie wiem, ty za bardzo się starasz.
No staram się, no, wiesz, jest to jednak kanał makijażowy. Może ktoś się zainspiruje.
No na pewno. Już te 59 zł to ja bym...
Ale mam nadzieję, że swoim dzieciom nie kupicie czegoś takiego. Bo są to, delikatnie mówiąc, pieniądze wyrzucone w błoto.
Tego nawet się nie da rozłożyć równomiernie.
Myślę, że dzieci akurat by na to nie liczyły. Jezu, jaka pasta mi się zrobiła tej.
Wow. Wow. Jak ja to zmyję?
Nie wiem, będziemy zdrapywać. <laughs> No wygląda jak jakaś ciocia Ruzia.
Taka grażynka. Różowe usta do tego i ja.
A usta, ja nie widzę tutaj. Te błyszczyki są tak bezbarwne.
Brak.
Mimo że mają jakieś kolory.
Ja zaraz coś nałożę. Tusz rzęs mi brakuje. Ale trudno, nie ma, no to już nie będziemy tuszować rzęs.
Co? Dlaczego?
No a czym sobie wytuszujesz?
No Boże, no już bez przesady, no podkładu też tu nie było.
Tak?
A ty już tuszujesz rzęsy?
No dobrze, dobrze. No nie, nie wiem, ja już nałożyłam brokat.
Poczekaj, jeszcze się bawię. A chcesz to spróbować tu. O kurwa. <laughs> Co to za glut? Chyba tego się nie da rozprowadzić.
Może to jest to takie, czym się dzieci teraz bawią, to slajmy.
Slajmy?
Slimy, slajmy.
No bez przesady tu.
No, ja sobie błyszczyk nałożę. Znaczy nie błyszczyk, tylko Pink Magic Lip Strawberry. Czyli to balsam. No pachnie super, zobacz, powąchaj.
No, pachnie naprawdę ładnie.
Pachnie ekstra.
Zobaczymy, co się stanie z ustami.
Truskawką. Ale wiecie co, można takie fajne już dzieciom ochronne pomadki kupić, a to nie wygląda dobrze.
No plastik.
Ale pachnie, więc dzieci na pewno byłyby zachwycone.
Ty, no oszukali.
Co oszukali?
Czaisz to? Bo po tym tak nie było widać, a tutaj...
Musisz to pokazać.
Nie, to jest hit.
Odkryliśmy po prostu aferę.
Zobaczcie, jak oszukali. Ja myślałem, że to jest po prostu...
To jest afera.
Że to jest sam brokat, a to jest...
To jest tylko na górze. A pod spodem jest wazelina.
No nie, tak nie może być. Tak nie może być. To powinien być brokat challenge. Ja nie wiem, ja mam wrażenie, że to...
O nie!
<laughs> Ja mam wrażenie, że to jest pomieszane z jakąś wazeliną.
To jest wazelina pewnie. Wazelina i taki dociśnięty brokat do tego, żeby ładnie wyglądało w opakowaniu.
Czekaj, Kleopatrą będę zaraz.
Ja nie mogę. To jest taka klucha na tym oku.
Dzięki.
No tak to wygląda, jakby się to zważyło, jakbyś tam ciasto zrobił.
No tak, bo inaczej się to nie da, to nie ma pigmentu.
Ja mam za to nawilżone usta i przepiękny brokatowy makijaż. Wyglądam jak taki rabit. Królik. Szt.
Zostawię trochę ci tego brokatu.
No niebieski to nie jest mój kolor akurat, wiesz, ja może tego czerwonego.
No ja bardzo lubię, właśnie w nim pokładałem najwięcej nadziei, ale...
Pięknie.
Aż mnie zapchało, znaczy nos mi.
Pięknie. Ja jestem rozczarowana pigmentacją moich cieni.
A poczekaj, ja to chcę... Poczekaj, poczekaj, tylko czym ja to mam zrobić? No to małą miotłą to na pewno nie.
Ale czego ty chcesz zrobić? Co jeszcze chcesz? A, róż.
Nic nie widać.
Ja nie mam nawet... A, dobra, to ja też zrobię sobie. Bo ten róż jeszcze w miarę...
Nie no, róż wygląda ładnie. No plamy się robią, ale to...
Ja, ale zobacz to! Przeźroczysty balsam zmienił kolor!
<gasps> Zmienił kolor? Jestem w szoku.
Na waszych oczach to się zadziało, słuchajcie.
Mam nadzieję, że żadne dzieci...
Przeźroczysty balsam nagle... Wow! To mnie zaskoczyło.
Mam nadzieję, że żadne dzieci nie będą tego oglądały.
Damy takie ostrzeżenie, że tylko pod nadzorem rodziców oglądać.
Nie no, dramat.
Usta!
No zaskocz mnie, co ja mam wybrać z tego. <laughs> Przecież to nic nie będzie widać u mnie. A co mam sobie zrobić z tym?
No taki będziesz miał błyszczyk bezbarwny, no. Te kolory są...
No Jezus.
No. Ale to ma konsystencję super. Że to galaretki są. Może to się... Ale... Smakują? A fu, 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 a fu, fu, fu. O, jaki glutek.
Mnie mrowią usta.
Mrowią cię usta? Może to powiększające dodali do tego. Żebyś alergii zaraz nie dostał jakiejś.
A, będziemy jechać na SOR.
Ja z takim brokatem.
To mnie nie interesuje, co chcesz, żebym wykitował? No, usta się błyszczą i to wszystko, co się z nimi stało.
Mój błyszczyk.
Dramat.
Nie no, nie wyglądam najgorzej.
No ty przynajmniej masz kolor do...
Wymienimy się zaraz i wypróbujesz sobie tych moich tutaj kosmetyków. Słuchaj, nie wszystko naraz.
No to...
Ja tak patrzę na ciebie, wydajesz się rozczarowany tymi kosmetykami.
Tak. Bardzo.
Tak jakby nie spełniły twojego oczekiwania wcale.
Ja nie wiem czemu.
Chciałeś tęczowy, piękny, kolorowy makijaż i nie wyszło, no.
A tu dupa. Nie wiesz.
Ja mam brokatowe coś. Mam wrażenie, że mi to odpadnie zaraz. Że to nie za bardzo się chce trzymać na tym błyszczyku.
Pewnie bym to jakoś uratowała, gdybym użyła glitter primera.
Czekaj, czekaj, mam pomysł.
To tutaj zrobiłabym jakiś fajny makijaż samym brokatem. Natomiast cienie, no cienie są niewidoczne.
Matowie usta.
O, proszę.
No, od razu lepiej, bo widać.
Wow, wow.
To teraz trzeba... Zanim podsumujemy to, co szybko rzęsy, chociaż wytuszujemy.
Podsumować. Dobra. Ja się pokażę z bliska może.
Ja nie!
Tak to wygląda. Ja się naprawdę starałam. Ja się naprawdę starałam.
<clears throat> Przepraszam, sugeruję, że ja się nie starałem.
Pomimo, ale no... <laughs> Starałeś się, tylko zrobiłeś sobie ciasteczko z wisienką.
Słuchaj, ja widzę w sobie taką panią, którą na hali Mirowskiej widywałem, jak czosnek sprzedawała. To ten sam make-up. Hmm?
Może ma z córką te same kosmetyki, no. Ale
No.
ja jestem w szoku. Ja nawet nie wiem, jak to podsumować.
<laughs> Jest.
59 zł za chiński plastik, za coś, co jest wazeliną i kredą. Kredowe produkty, no wiadomo, że to nie będzie jakaś super pigmentacja, to jest dla dzieci, więc... No ale mimo wszystko, no na pewno da się...
Ale ty wiesz, czego to jeszcze nie pokazałaś ludziom? Co ty masz w tym motylku?
Co ja mam w tym motylu?
Ten brokat to brokatowe? Jak mogłaś tego nie pokazać?
To? To?
No.
No to do paznokci jest.
No ja wiem.
I to jeden tylko. Na zmianę trzeba włożyć. Ja nie wiem, kto ma takie paluszki. No w sumie jak się to mocno rozstawi, to może paluszki dziecięce się zmieszczą. I tylko jedna jest. Więc tak.
Już ci nie przerywam.
No taki jest ten zestaw. Nie kupiłabym dziecku. Absolutnie.
Jezu, oko mi łzawi.
Wystarczy kupić jakiś...
<clears throat> Chyba ta wazelina chyba mi się dostała do oka.
Nie płacz. Żebyś alergii tylko nie dostał. No właśnie. Słuchajcie, to jest wątpliwej jakości za wielkie pieniądze.
No mamo.
Lepiej dziecku kupić, czy dać puste opakowanie po kosmetyku od dorosłego człowieka, żeby się po prostu bawiło. Ja do teraz pamiętam, jak dostałam od mojej chrzestnej cioci, od mojej chrzestnej matki chrzestnej, dostałam właśnie takie całe, taki case makijażowy, takie ładne opakowanie po cieniach, po makijażu.
Mhm.
Było wyczyszczone i miałam tylko lusterko i właśnie taki składany, fajny zestaw. Tam na pewno były cienie tylko, ale mnie to tak cieszyło, ja się tym bardzo długo bawiłam. Świetny to był prezent, który pamiętam do teraz. No wiadomo, kiedyś było inne podejście i tak bardziej nas cieszyły takie zwykłe rzeczy.
Nie było tyle elektroniki.
No, a tutaj wszystko wygląda pięknie, natomiast pięknie dla dziecka oczywiście, bo to jest motylek, jakiś laptop, różowe, lusterko, wszystko w ogóle.
<clears throat> Tak, create your own princess style.
Niby piękne, ale to jest taki badziew, że
Fashion makeup set.
naprawdę no nie dało się nic lepszego stworzyć tymi zestawami.
Bo to... <laughs> Tak jest twój make-up set.
A ty chcesz jakoś to skomentować?
Ja myślę, że moja twarz idealnie oddaje stan tego zestawu.
No, więc my się teraz zmywamy, coś sobie zjemy i będziemy nagrywać kolejny film, więc już teraz zapraszamy Was do Łukasza. I zobaczcie, co ja stworzę tym zestawem, którym teraz malował się Łukasz.
Oczy mi ciekną.
Oczy ci dobra, to żegnamy się, musimy to zmyć.
<laughs> Oczy mi ciekną.
Nie róbcie tego sami w domu, nie róbcie tego i nie kupujcie tego nikomu.
Dzięki za zaproszonko.
Pa, pa.
I świętujcie Dzień Dziecka. <laughs>
Właśnie, wszystkiego, wszystkiego dobrego dla was, dla waszych dzieci, dla waszych wewnętrznych dzieci. Wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Buziaki.